Lato to okres, w którym chętnie przesiadamy się z samochodu na rower. Jednak ten środek lokomocji jest bardziej podatny na kradzieże. Co zatem zrobić, aby dobrze zabezpieczyć swoją własność w taki sposób, żeby po powrocie na przykład ze sklepu rower stał dokładnie w tym samym miejscu, w którym go zostawiliśmy?
Mamy różne możliwości zabezpieczenia roweru. Rozpoczynamy oczywiście od podstawowych linek, które zabezpieczają nam rower, zamykając za ramę lub za koło przednie lub tylnie. Takie zabezpieczenie pozwoli nam zatrzymać potencjalną, potencjalnego złodzieja i odstraszyć go. Mamy również wersję tak zwane spiralki, co pozwala nam połączyć dwa, trzy rowery i zapiąć do jakiegoś muru, siatki lub innej, innej rzeczy. I na samym końcu mamy tak zwane uloki. Jest to wersja w tej chwili najbardziej bezpieczna. Praktycznie osoba, która chciałaby ukraść rower, musi przyjść albo z jakąś piłą mechaniczną, bo naprawdę jest to bardzo mocno hartowana stal. Wersja raczej dla osób, które mają naprawdę bardzo dobre rowery i zostawiają w miejscach niezbyt dobrze strzeżonych.
Oto krótkie wyjaśnienie, na czym dokładnie polega różnica między tymi zabezpieczeniami, co może pomóc właścicielom rowerów wybrać najlepsze względem swoich potrzeb.
Wersje, które wcześniej pokazałem, na przykład spiralka, czy to zwykła podstawowa linka, pozwala nam zapiąć i zabezpieczyć rower na krótki okres czasu. Czyli jeżeli idziemy gdzieś do sklepu, czy na przykład e, stawiamy gdzieś rower pod basenem lub, lub gdzieś pod jakimś innym punktem, e, pozwoli nam to e, zabezpieczyć w, e, praktycznie w stopniu bardzo wysokim e, i odstraszyć potencjalnego e, złodzieja. Wiele osób popełnia duży błąd i zabezpiecza rower tylko i wyłącznie za przednie koło, które można bardzo szybko poluzować szybko zamykaczem lub kluczem piętnastką i rower praktycznie bez przedniego koła e, można zabrać. Takie uloki powodują to, że za, zabezpieczamy raz, że tylne koło, zabezpieczamy ramę i z, łączymy to oczywiście z jakąś rurą, siatką, jakimś innym ogrodzeniem. E, są również oczywiście wersje dużo większe, to jest akurat taka wersja mini, e, natomiast są wersje naprawdę dwu lub trzy razy większe niż to i automatycznie też i grubsze, przez co zabezpieczenie jest praktycznie stuprocentowe i osoba, która by chciała e, walczyć z tym, e, z tym za, za, zabezpieczeniem, musiałaby poświęcić minimum jakieś cztery do pięciu godzin, żeby takie zapięcie przeciąć.
Pamiętajmy o odpowiednim zapięciu roweru przed pozostawieniem go na jakikolwiek okres czasu. Odstraszymy w ten sposób ewentualnych pożyczalskich oraz będziemy mieli wtedy większą pewność, że po powrocie znajdziemy go tam, gdzie się tego spodziewamy.